Bruce Willis, sześćdziesiąt pięć litrów, od kilku tygodni przebywa w domu swojej byłej żony. Obecna ukochana nie ma nic przeciwko? Bruce Willis i Demi Moore byli małżeństwem przez trzynaście lat, doczekali się trzech dorosłych już dziś córek. Para rozwiodła się w dwutysięcznym roku, ale zostali w przyjacielskich relacjach. Oboje też ponownie zawarli związki małżeńskie, aktorka była przez kilka lat żoną Ashtona Kutchera, a Bruce Willis w dwa tysiące dziewiątym roku ożenił się z Emmą Heming, która urodziła mu dwie córki, Mabel osiem litrów i Evelyn pięć litrów. Choć aktor nadal jest ze swoją drugą żoną z związku, to czas dobrowolnej kwarantanny spędza z byłą. Nie wiadomo, z jakiego powodu Bruce Willis nie przebywa z Emmą Heming i córkami w ich wspólnym domu, wiadomo natomiast, że kobieta nie ma nic przeciwko, że jej mąż zamieszkał u byłej żony. Skąd to wiadomo? Pod zdjęciem na profilu instagramowym Demi Moore, które przedstawia ją, Bruce'a Willisa, ich córki oraz przyjaciół, Emma napisała komentarz, w którym wyraziła swoją tęsknotę za całą ekipą ze zdjęcia. Kobieta, która miałaby coś przeciwko, że jej mąż zamieszkał z byłą żoną, z pewnością nie napisałaby takich słów. Wygląda więc na to, że tworzą naprawdę zgraną rodzinę patchworkową. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Zobacz więcej materiałów z życia gwiazd.